Hej, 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 siema wszystkim, tu Kamruz, witam was w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w Gwint. W pierwszym odcinku na tym kanale oczywiście, gdyż na moim drugim kanale, gdzie montuję filmy, parę odcinków z Gwinta nagraliśmy, ale stwierdziłem, że montowanie Gwinta mi się po prostu nie opłaca, bo w porównaniu do Hearthstone'a montaż wymaga dużo mniej cięcia, a czasu zabiera mi tyle samo, co montowanie Hearthstone'a przez rendery, nie rendery, a nawet więcej, bo odcinki tutaj są dłuższe niż w przypadku Hearthstone'a. Zbyt czasochłonne było montowanie tego, niezbyt aż tak potrzebne jak w przypadku Hearthstone'a, więc przenoszę serię na ten kanał. Będzie bez montowania, będzie od razu, więc pokażę wam tylko, jakim deckiem zagramy. Nie wiem, co się zmieniło przez ten czas w Gwincie, bo dawno, dawno, dawno nie grałem, więc tak oto wygląda deck, którym sobie dzisiaj pogramy. Deck na potworach z Dagonem, który się skupia się na takich dość dużych stworach, na dobrym wykorzystaniu swojej pasywki i po prostu na tym, że zagrywając stwory robimy sobie, no nie wiem, po prostu przewagę, co nie, punktową, że po prostu jeden stwór daje dużo punktów i w ten sposób. Jeszcze zostaje nam na kolejną turę. Takie jest założenie tego deku. Mam nadzieję, że będzie się jakoś sprawdzać. Kiedy ostatnio nim grałem, sprawdzał się nie najgorzej. Zobaczymy jak teraz, bo jak mówiłem, grałem bardzo, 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 bardzo dawno temu. Cholera wie, co się zmieniło przez ten czas. Zobaczymy. A więc tak, na początku gram przeciwko temu ziomalowi, który robi sobie złote karty. Na pewno będziemy chcieli mieć, o, ciekawe, epidemię sobie mogę zostawić. Myślę, że innego gula wyrzucę, gdyż Królestwa Północy lubią mieć duże stwory, a to zjada gościa z innego cmentarza. Dużo jaskółek, to się, nie wiem, przyda na Lamberta. Rozdarcie może nam się przydać? Może być, chyba taka łapa mnie usatysfakcjonuje. Zagramy sobie Wiedźminowo, rozwiniemy sobie to jaskółkami naszych Wiedźminów, gdyż jaskółki dają o 12 punktów więcej.
Oddział za mną!
Bonus. Gdy normalnie dają 8, więc mogę w sumie użyć epidemii. I co ja mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że z chęcią użyję w takim razie bęk rozdarcia, żeby zabić tą pieprzoną wieżę.
Powiedz, że żartujesz.
I to jest właśnie świetne wykorzystanie naszych umiejętności, gdyż osłabiłem tego ziomala do 3, wiedząc, że jeżeli zginie mu jakiś stwór, on sobie wskrzesi tego stwora, dzięki czemu ma 3 trójeczki i wykorzystujemy teraz epidemię, zabijamy wszystko. Świetne wykorzystanie kart. Ja w tym momencie nawet mogę pasować, bo on potrzebuje przynajmniej dwóch kart.
Nie pocisz się w tej kurcie?
Potrzebuje przynajmniej dwóch kart, żeby wygrać to. Teraz potrzebuję 10 punktów, żeby to wygrać, a to nie jest takie proste. Więc ja uważam w tym momencie, że mógłbym nawet spasować. Bo 10 punktów nie jest tak łatwo tak po prostu wbić Królestwami Północy. Więc myślę, że w tym momencie spasuję. Bo będę mieć przewagę dwóch kart, jeżeli wygra.
I to była jedyna karta, która mu umożliwiła zdobycie powyżej 10 punktów. Ale zużył silne combo, żeby wygrać, gdy mam przewagę 2 punktów. Myślę, że to jest jak najbardziej ok. Oddam tą walkę. Nie ma problemu. Kamerka ma chujową jakoś strasznie, no to ona przeżyje. Nie ma wyboru. Kolejna epidemia, milutko. I w tym momencie, ile mam stworów na cmentarzu? Ten wampir zjada tylko stwory z mojego cmentarza, co jest urocze. Myślę, że pobawimy się w podpakowanie Vesemira. Uuu, żeż ty, pieprzona, mendo. To wiesz co, nie podoba mi się ta karta, więc how about użyjemy sobie po prostu epidemii? Zabijając szósteczkę. Myślę, że taka karta, wymiana karta za kartę nie jest złą opcją, zwłaszcza gdy mamy przewagę kart. No i oczywiście dostała nam kartę na polu gry, gdyż umiejętność z potworów to w ogóle jeszcze większa przewaga. Oj tak, Wiedźmini są fajni, bo dają za jedną kartę tak naprawdę mam 19 punktów. Co prawda dwie karty srebrne do tyłu, ale nie za bardzo miałem co wykorzystać ze srebrnych kart.
Paskudne rany, ale będziesz żył.
No to co? Co powiecie na to, żeby wystawić katakana? A bo czemu by nie? Okej, cofnął sobie tą babeczkę, więc będzie mógł sobie kogoś jeszcze raz wskrzesić. To nie jest najfajniejsze. Ja myślę, dopakuję sobie katakana, żeby nie miało jak mi go spalić ewentualnie, bo on będzie dawać dużo. Więc co prawda nie zdobyłem tych 4 punktów za Wiedźmina. Okej. Dobra. Pasujemy. Albo przeżyje mi Wiedźmin, którego będę mógł mocno dopakować, albo przeżyje mi Katakan, który będzie się stakować. Przeżył Wiedźmin, niestety. Dostaliśmy Drauga, co jest całkiem miłe, ponieważ będzie zabijać wszystko, co ma 3 ataku. Dobra, on będzie się bawić w wskrzeszanie stworów, więc spróbujmy zjeść mu coś, co jest, nie wiem, fajne. O! Zjedliśmy mu szósteczkę. Czekajcie. Szósteczkę w postaci tego działa, który strzela za każdą złotą jednostkę.
Paskudne rany, ale będziesz żył.
Co jest okej, moim zdaniem. Jest to jak najbardziej okej. Tego pana się boję, zdecydowanie się boję, więc rzucimy Drauga, tylko po to, żeby go zestrzelić. Ja zdaję sobie sprawę, że on będzie mieć możliwości zagrania innych trójeczek czy coś, ale ta wieża byłaby zbyt silna, więc nie. Mamy niby Geralta Igni, który mógłby ją spalić, ale w złote karty i tak niezbyt. To by tak nie działało. Nie tak, jakbyśmy chcieli.
Jest wojna, to muszą być rany i krew.
Shani. Ale ta karta wejdzie jako złota, więc... Okej. No, udało się, ale musiał zużyć Shani, więc okej. Przyjmę to do wiadomości, że tak to ujmę. I zagram sobie Biesa. Niech będzie, zagram sobie Biesa. Pewnie się niektórzy was pytadzą, dlaczego Dagon, a nie Eredin? Odpowiedź jest bardzo prosta, tak swoją drogą, ponieważ, no, to jest uniwersalność. I nie wiem, bęk, deszczyk.
Zanim podpakuję ich na złotych.
Wiedziałem, mówiłem ci, baranie łbie!
Przyzywaj ich więcej, dobrze, dobrze. Fajnie było ich zestrzelić, tylko nie mam jak. Ard nie zadziała tak, jakbyśmy chcieli. No dobra, to nie wiem, zapakuję ciebie, bo mogę. Jeżeli rzuci coś na środkową linię jeszcze, to mamy Geralta Igni. Mamy Geralta Art, mamy mnóstwo Geraltów. Prawdopodobnie Geralt Art już nie jest taki... Geralt Art Igni nie jest już taki dobry, jak kiedyś był. Bo tam przejrzałem, tak rzuciłem okiem na parę materiałów z Hearthstone'a.
Chcesz pokoju? To o niego walcz.
I z tego, co zauważyłem, może mieć Geralta Igni, co nie? Dobra, tego Geralta nie wykorzystamy już, więc hopa.
Jakieś ostatnie słowa?
Zrobimy sobie tak. Rzucimy go jako szósteczkę po prostu.
Wiedziałem, mówiłem ci, baranie łbie!
O, patrzcie, dobrze, że tak zrobiłem. Yeah, baby bang!
Miejmy to za sobą.
Zdychacie. Chyba wygraliśmy. Raczej ciężko by byłoby to przejść jedną kartą. Raczej tak trochę niemożliwe. No, co tam masz?
Kiedy z tobą skończę, nie będzie co zbierać.
Yennefer? Chironex. Okej. Całkiem niezły, ale ja mogę tak. O, nie zdążyłem. Ej, pierwsza gra wygrana. Nie spisało się tak źle, muszę przyznać. Dawaj golda, dawaj hajs, dawaj wszystko. No to zagramy sobie jeszcze raz. I niedługo będzie skrzyneczka, mam 95 golda, więc nice. Nice, nice, nice. Może tak się nie sprawdza tak źle. Hoho. Ciekawe jak się Igni sprawdza, bo kiedyś był za moich czasów, kiedy grałem w Gwinta, to był przesrany, nie? Był bardzo silny, bardzo silny. Ale teraz zauważyłem właśnie dokończając, że jest mnóstwo deków, które starają się właśnie nie zrobić z 20 siły na jednym polu, tylko się rozpieprzają wszędzie, mają mało stworów. A potem robią jakieś chore komba. To nie wiem, zobaczymy. I w ogóle zbliża się patch do Gwinta. Się bałem, że teraz wszedł, dlatego że nie znam tego patcha i że będzie takie ło, cała gra do góry nogami. Ale właśnie ma wejść Nilfgaard, widziałem odcinek u Gimpera, jak grał Nilfgaardem i podoba mi się strasznie koncept tego deku. To znaczy, jest strasznie popieprzony, ale to oznacza, że jest fajne, bo będzie można dużo kombinować. Nilfgaard będzie taki w chuj kontrolny i to jest spoko, bo ja lubię kontrolne deki.
Szach i mat.
Szach i mat, a ty animowana wersja. Rawr! Ja ci kuźwa dam szach i mat, 41 poziom. Bring it on! Dobra, przede wszystkim wypieprzamy Wiedźminów, Vesemira sobie zostawię. Bo tam ci wyjdą, skoro mówią, o, mamy klucznika, zajebiście. W ogóle ludzie patrzą, o, Nilfgaard taki OP, bo mają klucznika razy 3, jeszcze jako brązowa karta, o, OP, tylko szkoda, że to tylko działa jak na brązowe jednostki. Plus ma chujową ilość ataku. Siły mniejsza. Dobra, wyjebie wrzask, bo na cholerę mi to.
Rar.
Za stary już na
Jak ludzie nie ogarniają, tam krzyczą, że o, ludzie mają klucznika, ale brązowego, jaki OP, Nilfgaard OP, że się gówno znają na tej grze, ale Nilfgaard OP, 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 OP. Już wam wytłumaczę, czemu ta karta nie jest OP, okej? Przyjemnie. <clears throat> Chcesz się bić, to się bij. Chcesz się przebijać, śmiało. Kontynuując. Dlaczego... A, pożoga, dlatego właśnie tak równomiernie sobie rozdawałem. Użeż ty, suczo. Nie podoba mi się to. Znaczy, mógłbym pasnąć. Bo będę mieć przewagę albo 18, albo 6. I wtedy będziemy grali do wygrania następnej rundy, co nie będzie złe. Wiecie co, ja pasnę. A nawet jeżeli przegramy, to będzie szansa, że przeżyje nam coś dużego i na kolejną rundę będzie lepsze, więc niech będzie. Wracając, dlaczego tam ta karta...
Tak karzę tych, którzy mnie irytują.
Whatever. Dlaczego ta karta typ za jeden... Ta karta, która ma jeden siły, jest brązowa, wyjmij, wskrześ jednostkę przeciwnika z cmentarza przeciwnika, nie jest OP. Już wam tłumaczę. Przede wszystkim to działa tylko na brązowe jednostki. To jest bardzo istotne. Więc to działa tak jak wskrzeszenie Skellige. Skellige sobie wskrzesza kartą za jeden siły stwora brązowego ze swojej talii, a Nilfgaard ma coś takiego samego, tylko na odwrót, z talii przeciwnika.
Nie pocisz się w tej furcie?
Jaki jest haczyk? Skellige, jak ma to wskrzeszenie, wskrzesza swoją brązową kartę i robi tak, żeby to wskrzeszenie było opłacalne. A kiedy będziemy wskrzeszali brązowe karty z deku przeciwnika, to jest sytuacyjne, ponieważ nie wiemy, czy on ma karty, które będą opłacalne dla nas, czy będą mech, będą słabe, będą takie sobie. Więc ta karta będzie po pierwsze dużo bardziej sytuacyjna i w większości przypadków będzie się gorzej sprawdzać niż wskrzeszenie Skellige. No i w sumie tyle, więc ta karta nie jest OP, zdecydowanie nie jest OP. Wręcz mogę rzec, że jest słabsza od wskrzeszenia Skellige. Ale to też nie widziałem też wszystkich kart Nilfgaardu, więc nie będę aż tak szybko wyciągał wniosków. Tak czy siak, gul! Amciu, Amciu, bardzo ci dziękuję za szósteczkę. W ogóle, jeżeli miałbym mówić, że jakaś karta jest OP, to mógłbym powiedzieć, że brązowa karta za 11 punktów, która w zamian odkrywa jedną kartę ze swojej łapy.
Czy ja wyglądam jak dusiołek?
Ponieważ tą negatywną rzecz, która jest de facto dość mocno negatywna, no jednak można z tego jeszcze większe profity wynieść, nie? Czy ja wyglądam jak dusiołek? Nie, wyglądasz jak kuźwa... Nie mam siły szukać żartu, ale zużył pożogę. Więc wystawiam sobie dwie dziesiątki i mam nadzieję, że nie ma Geralta Igni. W sumie teraz się chyba opłaca bardziej brać pożogę niż Geralta Igni. Bo te 20 punktów raczej nie jest tak łatwo zrobić. Ej, a w sumie na tylną linię można spróbować.
Niech żyje król!
Mam pomysł, moi drodzy.
Chyba wiecie, jaki to jest pomysł.
Kiedy z tobą skończę, nie będzie co zbierać.
Pytanie, czy Hironex? Tak 100% szczerze? Whatever. To jest nawet lepsze dla mnie. To jest nawet lepsze dla mnie. Robimy overkill, czy... Inaczej, epidemią zrobimy overkill. I to tak w pizdu. Ale z drugiej strony nie wykorzystamy Geralta Igni już więcej. Bo Geralt Igni zabierze 15 i da mi 6, to jest razem 21, a w ten sposób zabiorę 25. Z drugiej strony Geralta Igni będę mógł zagrać jako stwora tak po prostu o. Nie no, wiecie co? Zrobię to tylko dlatego, że po prostu pięknie będzie to wyglądać. Dla samego efektu. Żeby to po prostu było mła. I mamy przewagę jednej karty i właśnie wygraliśmy. Chyba że koleś chce przeciągać. Spoko. Najlepsze jest to, że on mi podpakował moje stwory, które zostaną.
Niezły pomysł.
<laughs> Nie, zostawię sobie Geralta, niech będzie. Stwór za 6. No nie! To troszeczkę boli. No niestety. A, dobra, raczej pogód nie będzie mieć, albo nie, przynajmniej niezbyt dużo. Więc zjemy sobie więcej kart. Więcej guli, więcej kart. Amciu, amciu. Też jeśli chodzi o Dagona, fajną rzeczą jest to, że ma zawsze brzask, więc...
Czego chcesz ode mnie?
Czego chcesz ode mnie? Go fuck yourself. Dobra, wiecie co? Pieprz się. Spalę ci go. Bo i tak nie wykorzystałbym tego Geralta w następnej turze dobrze, więc... Masz, to jest overkill największy, jaki mogę zrobić. Nie mów mi, że grasz dalej. Co z tego, że mam łapę, która wygra. Słuchaj, czy ja mam jakieś stwory? Bo nie, ja nie mam dużo brązowych kart. A zużyłem brzask. Are you fucking kidding me? Mam jeszcze dwa razy bies, więc to jest albo redukcja... Muszę coś zagrać. Więc albo zagram biesa, to jest bies. Albo zagram biesa, albo klucznika. Klucznika nie zagram. Nie dam mu możliwości. W takim razie... Jeżeli on ma Geralta... On nie, na pewno nie ma Geralta, który odpycha. Na pewno nie ma. Na pewno nie ma Geralta, który odpycha. Nie ma najmniejszej opcji. Nie w tym deku. Nie ma opcji.
Kiedy coś zalecam, zazwyczaj wiem, co robię.
Kiedy coś zalecam, to już ja wiem, co robię.
Oddział za mną!
Pieprzony gra dalej. Ale to w sumie spoko. W sumie spoko. No dobra, no, nie wiem, zagram sobie Biesa. Albo nie, zagram sobie to. No, nie wiem, whatever. <laughs> Przełom.
Mam dwie karty i jeszcze będę mieć jedną kartę, która przeżyje. Minimum piątka. Spoko. Tego się nie przegra. <laughs> Ale go zaorałem. Uhuhuhu. Good. Przewaga jednej karty. Bitch. Fajne jest to, że klucznik też może wskrzeszać wskrzeszacze. To jest przyjemne. A ten klucznik Nilfgaardu chyba nawet nie może wskrzeszacze wskrzeszać. Chyba, nie jestem pewien, nie chcę kłamać. <laughs> O, przeszła mi najsilniejsza karta. Ohohoho. W ogóle teraz śmieszna zmiana będzie dla potworów, ponieważ będzie zostawać ostatnia karta, którą się zagra. Co szczerze ciężko mi powiedzieć, czy to jest buff, czy to jest debuff. Tak 100% szczerze. W sumie powinienem sobie kogoś wskrzesić. Mam tyle opcji. Skąd on miał dwa razy posiłki? What the fuck? A! Wiem.
Kiedy coś zalecam, zazwyczaj wiem, co robię.
Wiem. Miał z tego gnojka neutralnego.
Pokażmy im, jak się tworzy sztukę.
Coś ty zrobił. Aha! Chyba wygrałem. Jedynie mógłby się chyba Geraltem przebić albo jakimś baronem. Miodu Mantykory nie widziałem dawno, dawno. Od czasu, kiedy znerfili karty elfów z tymi dopiekanami. Dobra, to ja sobie coś wskrzeszę, żeby było śmiesznie.
Powiedz, że żartujesz.
Nie, nie żartuję. Bęk, omciu, omciu. <laughs> Taka tam karta za brązowa za 12. <laughs> Gól jest śmieszny. Tak długo jak się nie gra przeciwko wiewiórkom. Yeah. GG, dwie gry wygrane. GG, dobra gra. Czy mogę otworzyć? O, dostałem złoto, mogę kupić pakiet, moi drodzy, kupujemy pakiet. Może dostaniemy coś fajnego. Ostatnio miałem chujowe pakiety. Czy na początku gry miałem mnóstwo złotych kart, znaczy legendarnych, to nie? Złotych, legendarnych, zajebistych, a potem przestało. Więc chyba taka równowaga czy coś, nie wiem. Bang, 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 bang. Nic ciekawego. A tutaj? Więcej. Nie, wezmę Talara. Talar jest zajebisty. Więc sobie wezmę. Zamknij mordę. Dobra, zagram sobie jeszcze raz. Dagonem, niech będzie taki full dagonowy odcinek. Ale jak widzieliście, mam przygotowane parę innych talii, których chyba nawet nie pokazałem na starym kanale, ponieważ montowanie było wrzodem, strasznym wrzodem wszędzie, nie wiem. Na mózgu i po prostu nie chciałem się tego robić, bo po prostu za mało się tam rzeczy robiło w montażu, żeby to... A za dużo czasu to zajmowało, jest takie... Nie chce mi się. Ale Gwinta trzeba nagrywać, Gwint jest zajebistą grą. Jest dużo lepszy od Hearthstone'a, jest zdecydowanie dużo lepszy od Hearthstone'a. Mam nadzieję, że Gwint to będzie przynajmniej połowę takiej popularności, jaką ma Hearthstone. Jeżeli youtuberzy i streamerzy to podpromują, to się uda. Grunt, żeby Gwint wszedł w esport, bo jest zajebisty pod tym względem. Na pewno będzie dużo lepszy od RNG Hearthstone'a. Jeżeli youtuberzy, streamerzy to podpromują, potem jak już wyjdzie pełna wersja, bo teraz mało osób daje cokolwiek o betę, no bo beta. Ale jak już wyjdzie i dostanie takie porządne promo, Ta karcianka już jest lepsza od Hearthstone'a, co dopiero, jeżeli zostanie podpromowana. O, Dagon, no to chyba sobie wypierdzielę Skelligijski Sztorm. A Brzaski sobie zostawię, bo to jest jednak dobra rzecz. Czy chcę zostawić Gula raczej jednego? Albo zero? No nie, dobrałem Wiedźmina, nie! Nie, zjebałem. Fuck.
Będzie szybko i boleśnie.
No nie, nie powinien... Aj. Fuck. Słabo. No dobra, no. What are you fucking kidding me? Mogę użyć epidemii, ale po co? Zagram sobie Biesa, będzie 6, 7, 8, będzie to fajnie wyglądało. A poza tym następną turę, jeżeli nie przeżyje mi Wiedźmin, na przykład, nie wiem, przeciwnik nie wyczyści? Czy chcę mieć wyjebane na niego? To jest potencjał na Geralta Igni. Zróbmy tak. Na razie nie mam pomysłu, co mogę zrobić. Jaskółkę wolałbym... Uuu. Hehe. Pał! Poszło won. Nikt cię nie lubi. Jaskółka jest dobra, przeciwniku zużyje pogoda, już nie będę mieć... Okej. Więc mogłem mieć wyjebane. Albo mógłbym mieć, ile to jest bazowo kart? 6, 7, 13, 21. Czyli jeżeli użyję brzasku jeszcze jednego, to nie będzie tak źle. Dobra, zróbmy tak. Aż ta karta jest zajebista z tym mrozem, nie? Bo daje 12 punktów plus mróz. Tu. Właśnie skasowałem mróz, ale 12 punktów u niego zostało. I tak jest bardzo dobry deal. Ten Karantir. <laughs>
Jakieś ostatnie słowa?
Bardzo mi się podoba. Te wyczucie. Spoko. Postaram się wygrać tę rundę. Okej, to mi nie przeszkadza. Poza faktem, że ja wiem, że on będzie mieć pieprzonego Geralta Yard, czy jak to się nazywa. Więc okej. Hu, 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 hu. Hu, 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 hu. Fuck you. Ja wygrywam tą rundę, bitch! I nie ma bata, żeby nie. Uuu! To dużo mi ukradłeś. Mogę użyć jego dowódcy, żeby zwiększyć sobie siłę. O coś.
Chcę pójść full YOLO?
Długo czekałem na ten moment.
Pójdę. Pójdę. YOLO! Son of a bitch. Dobra, pierdolę. Dalej się nie będę tu... Bo jakbym zagrał kartą, by pasnął po prostu i byłby bardzo do przodu. Więc nope. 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 Przeszedł Wiedźmin. Przeżyłeś ty. Wygrałem ja. Uj, to jest bardzo ciekawe. Zagram najpierw Biesa. To jest bardzo ciekawe, tylko boję się niestety mrozu. Zużył Dagona, co jest okej. O ty picze. Czy chcę tryhardować tę wygraną tutaj? Czy może po prostu pasnę w tym momencie? No bo tak się troszkę cykam. Jeżeli zużyję wszystko, on ma pogodę, to dupa. Dobra, dam mu wygrać tą rundę. Potrzebuję on 8 punktów przynajmniej, co nie jest w sumie takie proste. W przypadku pogodowych potworów. O. Chyba że będzie mieć pogodę, wtedy w jednej turze to ugra. Ale 8 punktów pogodowym tym może nie być tak łatwo. Mhm. Dokładnie, potrzebuję jeszcze jednej karty. W ogóle gryf. Arcygryf? Znaczy, rozumiem, bo masz gryfę, ale... No spoko, teraz ja jestem kartę do przodu, plus on zaczyna, więc to jest akurat bardzo dobre dla mnie. O, jeszcze przeżył mi ten ziomal, zajebiście. To jest akurat bardzo dobre dla mnie, bo będę mógł użyć brzasku, jeżeli zagra pogodę. I to będzie okej. Roar. Zabiję ci mglaka, handluj. Używasz mgły, masz mglaka dwa obrażenia mniej. A, żeż ty picze. Dobra. Jeżeli zagra pogodę gdzieś... Jeżeli dam tutaj, to będę... Zróbmy tak. On zagra teraz ostatnią kartę.
Nienawidzę potań.
Czyli... No. Wygraliśmy kolejną grę, więc chyba nasz deck się nie sprawdza tak źle. Co prawda nie gramy na rankedach, ale trzy wygrane są, ok? Co oznacza, że otwieramy kolejną, kolejną, kolejną beczułkę specjalnie dla was. Bo myślę, że to jest dobry deal. Przyjaciel, dawaj to. Dawaj te beczki. O.
Robim traf.
Robim trach. Robim dobre trach, dawaj, tym razem się popisz. Tym razem dasz mi coś fajnego, wierzę w ciebie, boś ty święty, wszechmogący, miłosierny. No.
Więcej.
Dobrze, że jestem agnostykiem. Dobra, wezmę sobie... Bez różnicy wezmę ciebie. Bo masz fajne dudy, co nie? Pamiętajcie, Duda, Andrzej Duda, to się uda. Dziękuję wam wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy zagram tym samym deckiem, nie wiem, czy zagram kolejnym. Zobaczymy, tak czy siak, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!